Patryk Duński po zwycięstwie na gali PLMMA 62 AFC 6. Powiedz, jak się czujesz po walce?
No, czuję się bardzo dobrze. Długo, długo się do tej walki przygotowywaliśmy. No, cieszę się, że tym bardziej jest to powrót po ostatniej przegranej. No, poprzednią walkę właśnie wziąłem tak bardzo szybko, we wtorek się dowiedziałem. W sobotę już walczyłem i to nie był dobry jednak pomysł. No a teraz mieliśmy dużo czasu na przygotowanie, w walce też się bardzo dobrze czułem, wagę mi się bardzo dobrze zbijało, bo tam mieliśmy ten catchweight. No ogólnie bardzo dobrze, wszystko okej.
Właśnie miałem zapytać o tą poprzednią walkę na Slugfestie. Co tam nie poszło?
No przede wszystkim zabrakło tego doświadczenia, który miał mój przeciwnik. No ten krótki czas oczekiwania, nie mieliśmy w ogóle tam za bardzo podłoża, jak się przygotować, no. Żeby walczyć, no to jednak trzeba mieć ten czas, żeby się przygotować i to wszystko. No to przede wszystkim doświadczenie przeciwnika wygrało, no i ogólnie czułem się bardzo dobrze podczas walki. Waga też poszła dobrze. No po prostu myślę, że to ten brak doświadczenia i mało czasu na przygotowanie, to na pewno miało wpływ na walkę.
Dzisiaj w pierwszej rundzie, na początku pierwszej rundy, kiedy trafiłeś tym pierwszym kopnięciem, to czułeś, że już on jest naruszony, że to jest początek końca, bo tam cały czas się łapał za szczękę twój rywal.
Nie, nie, nie. Ja konsekwentnie po prostu robiłem to, co mieliśmy robić. Z tych kopnięć w zasadzie nie miało być. <laughs> Ale tak cały czas sukcesywnie. Te overhandy miałem pracować z tymi overhandami, schodzić z jego ataku. Robiłem to, mam nadzieję, że jednak tam... No to, co miałem zrobić, to po prostu zrobiłem, a to kopnięcie to wyszło tak po prostu, no, w walce.
To tak po prostu wyszło bardzo efektownie. Jakie plany na przyszłość?
No teraz chcę odpocząć troszkę, chociaż za tam 2-3 dni. No i nie wiem, słyszałem tylko, że miałbym się bić 27 lutego o pas 6-6, ale nie chcę tam wiele o tym mówić, bo to jeszcze takie w sumie to są plotki. No ale póki co chcę odpocząć, wrócić do treningów, no i zobaczymy. No chciałbym się bić w tym roku częściej niż w poprzednim, przynajmniej 5-6 razy.
A my z pewnością chcielibyśmy cię częściej oglądać, bo dzisiaj publikę porwałeś niesamowicie. Chciałbyś coś dodać na koniec? Od siebie kogoś pozdrowić?
Tak, przede wszystkim oczywiście sponsorom, którzy, no, dzięki którym mogę tutaj walczyć. Rafałowi Gubernatowi, Paweł Seroka, Denis London, Gospodarstwo Rybackie w Iławie, Physio Masters, dzięki którym tutaj też przyjechałem, bo troszkę tam kontuzjowany byłem. Pozdrowienia dla całego Arachionu, dla trenerów z Olsztyna, no ale przede wszystkim tak już wcześniej tak sobie zaplanowałem, że jak wygram, to podziękuję mojemu trenerowi, który wkłada naprawdę, nie jest tylko moim trenerem, jest również moim przyjacielem, naprawdę świetnym człowiekiem. Pomaga mi, mogę zawsze na niego liczyć i bardzo mu za to dziękuję.
A ja dziękuję tobie za wywiad, gratuluję zwycięstwa. Dzięki.